Na pewno y, ciekawi mnie, jak, jak Thorssell będzie sobie dawał radę, bo tu na treningach jeździł bardzo dobrze. Problem jest w tym, że te mecze w, w Anglii i w Szwecji, gdzie on miał jechać, <laughs> zostały odwołane i właściwie nie wiem nic, nie? Także no, korci mnie, żeby, żeby go wstawić, ale, ale z drugiej strony też i no, jedziemy mecz u siebie i, i, i zawodnicy, którzy tu cały czas jeżdżą, no to jednak są bardziej objeżdżeni. Chociaż on tu przyjechał na treningi i jeździł naprawdę świetnie.
Czy taka ewentualność jest nawet teraz? Czy raczej by pan nie zaryzykował?
Że co?
No, że pan go wstawi na przykład za Karpowa.
No, powiem, że, że <laughs> myślę, że jeszcze, jeszcze, jeszcze nie. Że to dopiero jechaliśmy trzy mecze i po tych trzech meczach nie można robić od razu rewolucji. Ale z drugiej strony, dlaczego Thorssell? Bo te mecze u nas w tym momencie są bardzo ważne, bo one ustawią tabelę i teraz niechby się coś wydarzyło, niech ktoś zachoruje, czy, czy nawet na treningu się przewróci i powie, że go boli coś, no to co, będziemy sobie pluli w brodę, że mamy zawodnika i tym bardziej, że on ma czas w tym tygodniu, nie, nie jeździ żadnych zawodów, więc sobie tu pojeździ, a zobaczymy. No. Lepiej jeden więcej niż jeden mniej. Chociaż